Hej, z tej strony Annia. Przychodzę do Was dzisiaj z moimi pierdółkami, które sobie kupiłam na targach na Art in Town w Warszawie, które odbyły się 24-26 maja. Pojechałam sobie w prezencie urodzinowym, no i sobie pokupowałam prezenty. Teraz Wam się pochwalę jakie. Pierwszy prezent, jaki sobie kupiłam, to kupiłam sobie od Eco Scrapbooking bazy do albumów. Jeden to jest album Harmonika 145 na 195 biały i Bazyla 200 na 202. To jest harmonika, sobie już jedną otworzyłam. Tutaj jest 8 kart, ładnie można ozdobić i wychodzi przepiękne albumy. On jest owiązany takim sznureczkiem. Już go odłożyłam. Więc to jest pierwsza rzecz, którą sobie kupiłam, które stanowisko w ogóle odwiedziłam. Następnie odwiedziłam sobie, a widzicie, jeszcze dostałam od dziewczyn z Eco Scrapbooking notesik. O, dzięki dziewczyny, przyda się. Akurat sam raz pasuje mi do schowka w samochodzie, więc się przyda. Potem odwiedziłam stanowisko Craft Passion. O, ciemne. I kupiłam sobie ich najnowszą kolekcję. Kolekcja nazywa się Romantic Day. I ona jest taka inna. Ona jest z drugiej strony jest biała, bo to są papiery jednostronne, ale ona jest pozłacana. Czekajcie, jest okładka? Jest okładka. O! Romantic Day and Gold. I są papiery jednostronne w takie wzory jasne, takie kremowe i są wzory złote. Tu jest akurat wzór. A widzicie, te są dwustronne. Zwykłe papiery są dwustronne. Jest przepiękna kolekcja, będzie idealnie pasowała na album. I tu jest pierwszy gold. To jest kropeczki. Po prostu złote kropeczki. Z drugiej strony są białe. Potem są takie ornamenty.
I są jeszcze chyba listki. O, listki na desce. Ślicznie to wygląda. A że ja lubię wszystko, co się świeci, więc sobie jeszcze dokupiłam te dwa wzory osobno. To jest pierwsza paka, a uwierzcie mi, trochę ich tu jest, bo troszkę poszalałam. O. Następne stanowisko, jakie odwiedziłam, to było laserowe Love. Kupiłam sobie taką latarenkę do złożenia. Mam już na nią pomysł, tylko dajcie mi trochę czasu, muszę do niej przysiąść. Kupiłam sobie wtedy nową kolekcję Nutrical Holidays. Już wam pokazuję. A że lubię papiery od Laserove Love. Mamy paseczki. O, ale słodziaki. Jest morska kolekcja. O, świetne. Elementy do wycinania. I tu mamy papiery. Pierwszy jest z napisami. Z drugiej strony są zygzaki. Kotwice. Takie paski. Ale świetna kolekcja. Są zamki i statki. I białe kropeczki na czerwonym tle. Gwiazdki. O, i też paseczki. Zygzaczki. Mapa z taką łódką. I kotwice. Następną kolekcję, którą sobie wybrałam, jest Watermelon Summer. Jak się zastanawiałam, czy go wziąć, czy go nie wziąć. Ale jak szaleć, to szaleć. O, mamy też paseczki, jak zawsze. Są z tagami. Tutaj mamy listki bodajże mięty. Tak wygląda jak mięta. O, z lodami, z kwiatkami. Tu też mamy kwiatki, fajne jest do wycinania. I tutaj mamy napisy z arbuzami. Taki soczysty zielony. Tu jest typowo arbuzik.
I skórka arbuza. Elementy do wycinania. Słodkie elementy do wycinania. I arbuzy. Są cząstki. Zielony. Ale będą słodkie karteczki. Paski. Ten mi się podobał. Ten mi się podobał. I tagi do wycinania i banerki arbuzowe. Drugą kolekcją z tej serii z Watermelona jest Watermelon Friends. Jeżeli chcecie albo się zastanawiacie, czy pojechać na takie targi, to Wam powiem, że nie macie co się zastanawiać, tylko pakujcie się i jedźcie. Świetna sprawa. Mamy też, czekaj, o, tagusie. Będzie świetny album dla jakiejś przyjaciółki. Komu go zrobimy? A, komuś zrobimy niespodziankę. Chyba już wiem komu. Świetne są te dziewczynki. Ale to Wam później opowiem. Tylko muszę się trochę sprężyć. Akurat na lato potrzebuję. No zobaczcie. Nawet nieświadomie tą kolekcję kupiłam, a już mam na nią pomysł. O, to jest przepiękne. Napisy. Niby nic takiego, tylko zwykła biała kartka z czarnymi napisami, ale powiem Wam szczerze, że będzie bardzo fajnie wyglądało jako tło. A tutaj jest w kolorach niebiesko-miętowo-zielonych. Tu jest też takie miętowe paski. Czarno-białe pasy. I takusie z banerkami oczywiście. O, oczywiście nie obeszło się bez gratisków. Dostałam do każdej kolekcji paseczki do wycinania, a że akurat lubię tą <laughs> kolekcję Vintage Baby z napisami, oczywiście też się przydadzą. I tu są tagusie, więc to będziemy mogli wycinać. Co jeszcze? Co jeszcze? A, ostatnia paczucha. Dajże. Ostatnia paczucha, ale to jest, uwierzcie mi, największa paczucha, jaką mam.
Bo odwiedziłam piątek 13 i sobie tam zrobiłam ogromniaste zakupy. Największe. Więc teraz tak, na początek. Plakaciki dla dzieci. A że mam dwie córeczki, więc wzięłam. No zawsze się przydadzą słonik, misiu, z kotkiem i z torcikiem. Tu jest króliczek, torcik z banerkiem i panda z myszką. Śliczne. Do tego nigdy nie miałam, tak się zastanawiałam nad tym. Mówię, a wezmę jeden, spróbuję. Wzięłam sobie opakowania na cukierki albo na prezencik. O, czekajcie, zaraz złożymy. Złożymy, złożymy, złożymy. Tu jest zagięcie. Tu jest zagięcie. Tu jest zagięcie. I tu jest zagięcie. I tu jest śrubka. Nie. No, w każdym bądź razie musimy popatrzeć. Takie. A, już wiecie, czemu źle złożyłam? Zobaczcie, bo tu jest dół. Ale głupia ze mnie. Przepraszam. O. Raz, dwa, trzy i mamy pudełko. A to idzie w ten sposób. No właśnie. O. Tu możemy dołożyć kokardeczkę. I mam pudełko. Tylko muszę trochę tu pozaginać go. O. Tak. Tak, tak. O. I superancko. Śliczne pudełeczko. Sam raz na jakiś malutki prezencik albo na małe co nieco. Bomba. Super pomysł dziewczyny. Taki samo. Wzięłam sobie pudełka na cukiereczki. I takie. Też zobaczymy. Na pewno się przydadzą. Potem wzięłam sobie napisy po polsku. Dniu ślubu, żyj chwilą, spełnienie marzeń, kochajcie się. I te wszystkie najważniejsze. Bo zazwyczaj nie chce mi się ostatnio włączać komputera i drukarki, żeby drukować, więc teraz sobie będę miała to powycinania. No i zaczynamy. Czekajcie, nagrywa się? Nagrywa. Dobra.
Ok. Musiałam sprawdzić, bo pierwszy raz testuję mój sprzęcior. Później mi powiecie, jak wychodzą filmiki. Mamy od Marty Piekarczyk kolekcję ślubną. Albo nie tylko ślubną. Są świetne kwiatki. Zielone. Z aparatem i z liściami. O, tak będzie lepiej wyglądało. Widać. Po drugiej stronie mamy takie elementy, listki. Są z taką odrobiną złota. O. Tu mamy z balonem i z ptaszkiem. Tu jest cała z balonami. Tagi do powycinania albo elementy. Tu mamy zielony i taki kwiatowy. Taki kremowo-szaro, szary. I tu w róży, tu się powtarzają. Są po dwa arkusze tego samego wzoru, czyli 12 papierów. Plus dwa bonusy. Tu mamy. Tatam! Są elementy do wycinania. Bomba. Następna. Aquaring. Aquaring. Dobra. Też od Marty Piekarczyk. Będzie dobrze, tak będzie dobrze. Zobaczcie, jaka piękna. Na tej stronie tytułowej jest zielona serduszka. O. A na tej stronie zewnętrznej jest taki muśnięty. Bardzo ładne tło. A tu jest ptaszek z domkiem. Z taką ala girlandą. Super. Na drugiej stronie jest taki kwiatowy. Więc się na pewno go wykorzysta. Tu mamy motor z kwiatami. I są pianki. Tu mamy taki zielony, a na drugiej stronie jest taki szary w geometryczne wzory. I się nam wzory powtarzają. Są tagi do wycinania. A, widzicie, tu są jeszcze. Ale to się nie powtarzają. Mamy taki kremowy i mamy dechy. Z tyłu za dechami jest zielone listki. I oczywiście elementy do wycinania. Mi się wydaje, że do jednej kolekcji miałam jeszcze elementy dodatkowo. Nie wiem, do której to było.
A, to było tutaj. Teraz mam kolekcję Joanny Osowskiej, New Moon. Miałam okazję akurat poznać Aśkę. Super dziewczyna. Super kolekcja. Taka kolekcja dla odważnych, bo to jest typowo księżycowa. Tu macie przepiękne księżyce w różnych fazach. Na drugiej stronie macie podobnie, ale księżyce są odrobinę większe, z lekkimi cieniami i kwiatkami. Po prostu bajeczne. Nawet jakby tak skroić taki kawałek, nawet nikt się nie domyśli, że to jest akurat księżyc. Potem kolejny wzór to są takie gałązki bardziej hortensji. Także wyglądają jak hortensje. W takich właśnie odcieniach takich szarych, szarościach. I z tyłu są takie wzory, jakby takie kafelki w kremach. Następny papier to są żuki. Są szarości i są żuczki. Za żuczkami są gwiazdki. Następny wzór to jest gałązka kwiatka. Czekajcie, tak odwrócę, żeby lepiej widać. Właśnie w szarościach. Z tyłu za nim są te wzory, które były poprzednio, tylko w innych odcieniach. Następny wzór to są żuczki i kwiaty. A z tyłu za nimi geometryczne, typowo geometryczne. Takie jakby z złotą nutą, takie kremowe. Super. Oczywiście gwiazdozbiór musiał być. Super wyszło. Z tyłu za nim jakby takie girlandy księżycowe. No i oczywiście elementy do wycinania. Dodatkowo do tej kolekcji wzięłam sobie jeszcze arkusz, jeden arkusz z tymi elementami do wycinania. No zawsze jak wycinam, to mi brakuje. Następna When We First Meet. Od Marty Piekarczyk. Kolekcja też jest bardziej taka odważna, bo są kolory bardziej takie też nasycone. Szarość. Kwiaty jakby takie akwarelowe na ciemnym tle.
Tu macie takie paski z tymi kwiatami i z tyłu takie paski musztardowe. Trochę cienie mi wychodzą, bo mam słabe światło dzisiaj w domu. A dopiero teraz mam chwilę, bo potem nie będę miała czasu, żeby Wam nagrać. Tu mamy kwiaty na narożnikach z szarością. Super wyszły. Na drugiej stronie kropki na takiej zieleni, takiej jasnej, lekko miętowej. Fajnie. O, tu są też na narożnikach, tylko że tu jest z samolotem i z lekkimi nutkami. Z tyłu mamy chmury. Lecimy dalej. Ptaki do wycinania, a z tyłu za nimi listki. Ojka, co tu mamy? Takie wianki z kółkami. Też będą ładne elementy do wycięcia. A w środku na przykład jakieś miejsce na zdjęcie albo jakiś rysunek do podklejenia czy coś. Fajnie. Z tyłu super. Całe to w kwiatach. I elementy do wycinania. Bombastiko. Dodatkowo do tego wzięłam sobie ten arkusz. Dodatkowo z elementami do wycinania i za nimi są kropy. Od nich. Czekajcie, to jest od innego. To za chwilę. Wzięłam sobie jeszcze. A, widzicie? Wyjęłam z siatki wszystko. Stałam pełno elementy. <laughs> Scrapcraft and Be Scrappery. Super. Świetnie. Hello, summer. Super. Dzięki. Przydał się. W ogóle dziewczyny były tak sympatyczne. Moja córka, która była ze mną, była zachwycona. Dostała, to są też chyba jej niektóre. Bo ona siedzi czasami ze mną wycina. Więc moja mama będzie się też cieszyła. To jest ich najnowsza kolekcja. Też od Joanny Osowskiej. Kolekcja jest i na nich wszystkich, bo jak na przykład pokazywałam poprzednią kolekcję, też taką pozłacaną, ale od Craft Passion. Teraz Wam pokażę. Zobaczcie.
Oni mają takie mocno błyszczące. Typowo nałożona taka folia na to. A Piątek 13 wymyślił, że to jest delikatnie jakby pozłacane. To się zupełnie inaczej mieni. Nie wiem, czy będziecie to widzieć. Może na jakimś arkuszu. Czekajcie. O, tu będzie najlepiej widać. Widzicie? On się delikatnie mieni. On jest bardzo delikatniejszy niż nałożona folia. Zobaczcie. Zależy, jaką wersję lubicie, tak? Mi się na przykład obydwie wersje podobają. Tylko ta wersja od piątku 13 jest dużo bardziej delikatna. Też nie ukrywam, na tego Craft Passiona też czekałam. I zobaczcie, co oni tu mają. Jest tak, arkusz z napisami. Pozłacane. Jest jakby taki brokat nałożony bardziej. Są dwa arkusze. Ważki. I to są papiery jednostronne. Są po dwa. Te listki, które pokazywałyśmy, ich są dwa. Rameczki. Ramki, rameczki, okrągłe, kwadratowe. Banerki. Wszystko, co potrzeba. Kratka. Liście z kwiatkami. I tak. I ostatnie tło jest takie różowe. Taka mozaika. Super. Super kolekcja. Polecam Wam ją. Jeszcze jedno miejsce, gdzie weszłam, sobie kupiłam moją ulubioną, niezastąpioną stamperię. Sealand. Dlaczego Sealand? Bo mam do zrobienia karteczkę. Ale to musi być najpiękniejsza i najładniejsza karteczka, jakąkolwiek mogłabym zrobić. Więc jaka kolekcja będzie najlepsza tego? Oczywiście stamperia. Czyli moja jedna z pięciu miłości. I zobaczcie. Typowo morska. Masę warstw. A przy tym jest tak delikatna. Patrzcie, tu macie ala plażę, wodę i niebo. Bomba. Z balonami. Widok. Macie też widoczek. Aż znowu żal będzie mi ją pokroić. Deski, ale takie morskie. Tu mamy dechy już normalnie w brązowych odcieniach. Oczywiście nie mogło zabraknąć muszelek.
Tu jest taka mapa postarzana, jakby nałożona na drewnie. Mamy fajne tło do layoutu z balonkami. Niebieski z kotwicą. Tutaj z pocztóweczką. Dechy, pełno sznurków. Sznurek, ster. Tu jest typowo sznurkowy. Zobaczcie. Bombastyczne. Mamy tagusie wycinania. Z tyłu za nimi jest tło. Tu są większe karty. O, te są z elementami, które możemy coś napisać. Z jednej strony jest obrazek, który jest na że z jednej strony jest element taki narysowany, z drugiej strony jest do napisania. Super. Dużo tego, prawda? Dobra, kończę. Dlatego mówię, jeżeli macie okazję jechać na targi, czy do Warszawy, czy do Krakowa, czy do Wrocławia, to powiem Wam szczerze, jedźcie, bo naprawdę warto, tak, się przejść, bo ja po prostu jestem tak zadowolona z tego wszystkiego, w ogóle ile tam rzeczy było. Wszystkie stanowiska obejrzałam, wszystko się dowiedziałam, co chciałam. Więc jeszcze czeka mnie jeden zakup, ale to niedługo. Dajcie mi znać, jak się oglądało filmik, bo mówię, tak jak mówiłam na początku, nakręcam moim nowym sprzęciorem. Pierwszy raz w ten sposób robię, żeby fajnie było można widzieć moje ręce i żeby było można mnie nagrywać z góry. Kombinowałam, kombinowałam, aż wykombinowałam z zaradą pewnego pana. Więc jeżeli mi się to sprawdzi i będziecie uważali, że jest fajnie, będziemy dalej kręcili. Tylko musimy jeszcze tło pomyśleć, bo oczywiście moje logo musi być. Więc do zobaczenia i pa pa!